Barbara Kurdej-Szatan, znana aktorka, nie waha się wyrażać swojego zdania w kwestiach politycznych. Mimo że za jedno z jej głośnych oświadczeń przyszło jej drogo zapłacić w postaci krytyki i negatywnych reakcji, nie zniechęciło to jej do publicznego dzielenia się swoimi przemyśleniami. Warto przypomnieć, że kontrowersyjny wpis aktorki o Straży Granicznej stał się źródłem ogromnego skandalu. W TVP została ona uznana za jedną z najbardziej kontrowersyjnych postaci, a wypowiedzi rządzących na jej temat były dalekie od pochwał. Co więcej, jej słowa zostały wykorzystane przez media białoruskie w kontekście propagandowym. Kiedy po ogłoszeniu wstępnych wyników wyborów Barbara podzieliła się swoją reakcją na Instagramie, niektóre komentarze były mniej niż przychylne. W swoim poście wideo aktorka razem ze znajomymi wznosi toast w papierowych kubkach, świętując wysoką frekwencję wyborczą. Frekwencja 73%, frekwencja większa niż w 1989 roku, świadczy to o tym, jak bardzo zniszczyli nam kraj Polacy. Piękna mobilizacja, komentuje Kurdej-Szatan. Niemniej jednak reakcje niektórych internautów były ostre, wskazując na wcześniejsze kontrowersje aktorki oraz jej relacje z TVP. Jak to się stało, że w tym tak bardzo zniszczonym kraju ludziom żyje się lepiej, Polacy wracają masowo do tego zniszczonego kraju. To co teraz nie fałszowali już wyborów. Proszę mi pokazać te zniszczenia. Zrzymali się fani. W odpowiedzi na krytykę dotyczącą jej postawy i wcześniejszej pracy w telewizji polskiej, TVP, Barbara Kurdej-Szatan zdecydowała się odnieść do zarzutów jednego z internautów w sposób bezpośredni. Użytkownik oskarżał ją o hipokryzję, sugerując, że aktorka zmieniła swoje poglądy po tym, jak przestała pracować dla TVP. Kurdej-Szatan w swojej odpowiedzi podkreśliła, że jej współpraca z TVP rozpoczęła się jeszcze przed dojściem do władzy partii Prawo i Sprawiedliwość, PiS. Aktorka zaznaczyła, że od początku była krytyczna wobec decyzji politycznych podjętych przez tę partię i uczestniczyła w marszach protestacyjnych. Dodała również, że jej związek z TVP zakończył się, kiedy Jacek Kurski, prezes TVP, uznał ją za niewygodną i zwolnił z prowadzenia programów w 2019 roku. Reakcja Kurdej-Szatan ukazuje, jak ważne jest dla niej bronienie swojego punktu widzenia i sprostowanie informacji na swój temat. Wskazuje to również na to, jak skomplikowane są relacje pomiędzy celebrytami a opinią publiczną w dobie mediów społecznościowych, gdzie każdy ma możliwość wyrażenia swojej opinii i kierowania jej bezpośrednio do osoby publicznej. To jednak nie był koniec. Aktorka wdała się w pyskówkę z jeszcze jedną osobą.
To w końcu sfałszowali te wybory. Bo tak zamęt siałaś, zaczepiła ją inna internautka. Nie siałam zamętu, tylko zalecałam ostrożność, słoneczko. I udostępniałam to, co ludziom się przytrafiało. O tym, co mi się przytrafiło przez te 2 lata, też jeszcze kiedyś dokładniej opowiem. Uważam, że ludzie powinni wiedzieć, oznajmiła tajemniczo rozwścieczona Kurdej-Szatan. Dziękujemy za to, że jesteście z nami na każdym kroku. Pamiętajcie o zasubskrybowaniu kanału i zostawianiu komentarzy pod filmami, aby mieli okazję spotkać się i podzielić się więcej radością.